Tu, tu, tu,
W słuchawkach nie słyszysz?
A czekaj, bo ja może mam tu ściszone. No, bo mi przeszkadzało do słuchania.
Ja na ciebie głupie, nie?
Ty, dobra. Nawet za głośno
Masz, tak?
Było już o wszystkim, o strachu i wirusach, maseczkach, politykach, szczepionkach i zakupach. Oto tutaj teraz moja przyszła dzisiaj kolej. Ktoś poprosił, mam tu wyznać, na czym w życiu stoję. Jeśli masz nadzieję na jeszcze coś nowego, rozczaruję cię niestety. Nie bawię się w te bzdety, zamiast tego najstarszą prawdę chcę przypomnieć, walcząc o przetrwanie. Łatwo jest zapomnieć o niej, więc posłuchaj uważnie, bo to nie moje są słowa. Jeśli cenisz sobie życie, ktoś w nich prawdę dla nas schował. O wyborach tak wielu wciąż jeszcze dyskutuje, ale dalej nie wiadomo, co naród zdecyduje. Tutaj jednak problem znowu powstaje. Znaczek przy nazwisku złudną pewność ludziom daje, że wyboru życia właśnie słusznie dokonują, a wybory codzienne na uwagę zasługują większą przecież. A wybory codzienne na uwagę zasługują większą przecież. O, o. Zamiast pchać się po papier, w tej historii zapisz, że wybierasz oddać rolkę, nawet jeśli ją stracisz. Prawda taka wszystkim nam się udzieliło. Nagle wolność i miłość na wyścig zamieniło. Zauważmy w końcu lekcję życia jak na dłoni, że nie wózek pełen, ale miłość nas ochroni. Ona będzie odpowiedzią, która prawdy idzie stronę, pokona obojętność, obłudy koronę. Tu na koniec jeszcze pragnę jedną rzecz dorzucić. Wcześniej czy później
Do prochu musisz wrócić.
kiedyś staniesz przed tym, który życie dał ci swoje. Czy wykończy cię wirus, czy on da ci swą koronę. Ale bunt co się szerzy, umieralność ma 100%, choć pozornie się nie spieszy. Możesz szczepić się stale, aby przeżyć jeszcze dalej. Ja zapomnieć nie mogę, on do życia daje drogę. Gdy to przyjmiesz, nigdy nic już cię nie zgładzi.
Kasia, ta piosenka zainspirowana jest przez Ciebie, więc dedykuję ją dla Ciebie i chciałem kilka osób nominować do challenge'u. Po pierwsze to musi być, to jest pewniak, po prostu wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że to zrobię. Dan B. Hashish Hash. Może być po polsku. Musi być po polsku w sumie. Drugą osobę, którą chciałem nominować, to reprezentantka Miejskiego Domu Kultury Basia Bogdanowicz. Co tu dużo gadać, Miejski Dom Kultury musi się udzielać muzycznie, więc Basiu, liczę na Ciebie, że dasz radę. No i nie może zabraknąć też, ze względu na koneksje Jordanowe, dyrektor Mosiru pan Wojtek Tkacz. Wojtek, dajesz. Występowałeś na olimpiadzie, to myślę, że przed mikrofonem i kamerą też dasz radę. Dzięki komu mogłem to wszystko tutaj szybko nagrać? Dzięki mojemu szwagrowi Łukaszowi i bratu Dawidowi i siostrze Asi. I za to Wam dziękuję. W podziękowaniu chciałbym Asię, moją siostrę, nominować też do piosenki. Chciałem jeszcze nominować Korbana Millera. Korban, jak Ty do tego podejdziesz, nie wiem, ale na pewno będzie profeska. I ostatnia moja nominacja to nie kto inny jak Łukasz Kropisz. Zawsze jesteś twórczą osobą i myślę, że to, co wyprodukujesz, mam nadzieję, że się tego podejmiesz, będzie na pewno ciekawe i bardzo rozrywkowe. Także czekam na Wasze występy. Dzięki.